Ach, te okropne kobiety. Nie dość, że wystarczy, że ładnie wyglądają i ładnie pachną, nie muszą w ogóle się starać i mają jak na pęczki wokół siebie zdesperowanych mężczyzn, to jeszcze mają czelność testować tych biednych facetów, którzy cały czas muszą się starać o to, żeby zdobyć uwagę kobiet. Oczywiście jest to żart z mojej strony i podaję to jako taki przerysowany przykład narracji, którą wiele facetów, którzy trafiają na pojęcie kobiecych testów, niestety wyznaje. Traktuje to jako coś konfrontacyjnego, jako coś, co kobiety robią świadomie, jako coś, z czym trzeba walczyć. A prawda jest taka, że jest zupełnie inaczej i w tym materiale powiem Ci dokładnie, czym są te kobiece testy, w jaki sposób je rozpoznać, jakie są ich kategorie, dlaczego kobiety to robią, a także dokładnie jak najlepiej adresować te testy, żeby te właśnie testy nie oddalały Ciebie od kobiety i nie stawiały, w to, nie stawiały Ciebie w pozycji osoby, która obraża się na kobiety, ale żebyś traktował te kobiety jako szansę do tego, żeby zbliżyć się do dziewczyn, które Ci się podobają, na których Ci zależy. Kobiece testy najczęściej przyjmują formę zadawania niewygodnych, niekomfortowych pytań, stawiania faceta w trudnych sytuacjach, rzucania mężczyźnie różnych wyzwań i niezgadzania się z tym, a także podważania jego decyzji, jego propozycji, jego zachowań, czy podważania jego zdania. I najczęściej te testy są całkowicie podświadome. To nie jest tak, że kobieta siedząc z tobą na randce myśli sobie, dobra, teraz wyciągnę z mojego arsenału test numer pięć, zobaczymy, czy go zda, zobaczymy, jaką dostanie ten mężczyzna ocenę. Jeżeli przynajmniej czwórkę, to będę z nim dalej rozmawiała, ale jeżeli obleję, to to jest koniec tej znajomości, nie ma szans, żebyśmy dalej się spotykali. Nie, kompletnie nie tak działają te testy. Są kobiety, które świadomie testują facetów, ale ja bym to nazwał bardziej manipulacją i to nie są raczej kobiety, z którymi chciałbyś się i tak zadawać. W dużej większości, w zdecydowanej większości przypadków kobiety robią to kompletnie nieświadomie i dla kobiet jest to mechanizm, który pozwala zweryfikować, z kim taka kobieta ma tak naprawdę do czynienia, bo bardzo łatwo jest sfabrykować obraz siebie poprzez słowa. Łatwo można coś powiedzieć, to nic nie kosztuje, ale dużo trudniej jest udowodnić to pewnym zachowaniem. I testy to jest taki mechanizm obronny dla kobiet, który pozwala im sprawdzić, czy to, co mówi facet, jest spójne z tym, jak się zachowuje, czy obraz, który on sobie tworzy na poziomie werbalnym, jest faktycznie tym, co ona widzi, czego ona doświadcza w bezpośrednim kontakcie z mężczyzną, czy to face to face, czy telefonicznie, czy przez wiadomości tekstowe. Kobieta weryfikuje w ten sposób niesamowicie ważne dla niej cechy w mężczyźnie, szczególnie w kontekście jakiejś poważniejszej relacji, czyli stabilność emocjonalną, Twoją podatność na stres, to jak odnajdujesz się w trudnych, niespodziewanych sytuacjach, czy Twoją ogólną pewność siebie, a także pozwala jej to zrozumieć, na ile do siebie pasujecie. I testy, o dziwo, są dla Ciebie czymś bardzo dobrym, dlatego że sugerują, że ta kobieta przynajmniej w małym stopniu jest Tobą zainteresowana, dlatego że gdyby nie była Tobą zainteresowana, to kompletnie nie chciałoby się jej Ciebie weryfikować, bo od razu byłbyś spisany w jej oczach na straty. To tak jakbyś chciał kupić samochód. Jeżeli myślisz sobie o tym, że kupisz sobie jakieś Lamborghini, czy Porsche, czy Tesla, jakiekolwiek teraz są fajne modele samochodów, ja się na samochodach w ogóle nie znam, więc strzelam z tyłka przykładami, ale raczej byś nie poszedł z intencją kupienia salonu do salonu, w którym możesz dostać Cinquecento albo Malucha, bo to nie jest kompletnie coś, co spełnia Twoje oczekiwania, więc o ile sprawdzisz to, jak sprawuje się Tesla, czy Porsche, czy Mercedes, whatever, to nie sprawdzisz Malucha, bo wiesz, że nieważne jaki on by nie był, ty i tak go nie kupisz. Więc zamiast traktować stres jako coś groźnego, jako coś niebezpiecznego, jako coś, co generuje w tobie stres, gdzie chcesz uciekać, zamrażasz się w sobie, jakoś się spinasz, traktuj test jako coś dobrego, jako okazję do tego, żeby jeszcze bardziej zbliżyć się do kobiety, żeby jeszcze bardziej jej pokazać, jak świetnym mężczyzną jesteś. Na potrzeby tego materiału stworzyłem autorską listę ośmiu kategorii testów, które najczęściej stosują kobiety, tak żebyś wiedział, czego się spodziewać w interakcjach z kobietami, a także wiedzieć, w jaki sposób się zachowywać i co te testy konkretnie świadczą, o czym one świadczą. Koniecznie zostań do końca tego materiału, bo po tym jak przedstawię Ci wszystkie te kategorie, powiem Ci również, jak najlepiej jest reagować na wszystkie testy, niezależnie od tego, z jaką kategorią masz do czynienia. Pierwszy test to test zazdrości, który przejawia się tym, że kobieta na Twoich oczach flirtuje z innym facetem, albo gdy rozmawiacie na jakiś temat, ona wspomina o facecie, z którym się spotyka, albo z którym chciałaby się spotkać i opowiada o nim entuzjastycznie, albo na przykład chwali i rozpływa się nad swoim byłym, mówi, jak bardzo za nim tęskni, jak był dla niej ważny, jak był wspaniałym facetem. Jeżeli tak jest, to najlepsza reakcja, jaka może być po twojej stronie, to powiedzenie spoko, fajnie, że miałaś takie dobre doświadczenia, albo fajnie, że spotykasz się z takim wartościowym facetem. I tyle. Nie ciągnij tego tematu, nie dopytuj, nie obrażaj się, że jak ona ma czelność na randce z tobą mówić o innym facecie. Po prostu to zaakceptuj i temat sam bardzo szybko zgaśnie. Druga kategoria testów to testy, które nazywam testami Bezpieczeństwa i zasobów. To są najczęściej testy, które będą występowały, jeżeli będziesz wchodził w interakcję z kobietami ze wschodu, z Białorusi, z Ukrainy, z Rosji. Oczywiście z Polkami też, ale mówię o tym, co najczęściej występuje. I to będą testy, gdzie kobieta będzie chciała sprawdzić na przykład, czy za nią zapłacisz, jeżeli zaprosisz ją na randkę, na drinka, czy na kawę, czy cokolwiek innego i to jest szczególnie wasza pierwsza randka. To są sytuacje, w których kobieta sprawdzi, czy zamówisz jej Ubera, jeżeli mieszka gdzieś daleko albo jeżeli jest późno. To są testy, gdzie kobieta sprawdzi, czy zaprowadzisz ją do Ubera albo odwieziesz ją do domu, żeby ona czuła się w pełni bezpieczna, albo czy spytasz ją, że bezpiecznie dotarła do domu. Może być na przykład tak, że siedzicie na randce, kobieta mówi, że musi już iść, po czym zaczyna sprawdzać w telefonie rozkład autobusów na przykład i czeka na to, czy ty w tej sytuacji zaproponujesz, że zamówisz jej Ubera i ona będzie mogła wrócić do domu bezpiecznie taksówką. Odprowadzisz ją do tej, do tej taksówki, gdy już dojedzie do domu, spytasz ją, czy dotarła bezpiecznie do domu, zamiast pozwalać jej na to, żeby czołgała się, nie czołgała się to chyba złe słowo, bardziej targała się autobusem nocnym i była narażona na jakieś niebezpieczeństwo i na jakiś dyskomfort. Wcale nie sugeruję, że każda kobieta, która na randce z tobą będzie sprawiała, sprawdzała rozkład komunikacji publicznej, od razu z tyłu głowy ma to, że niech on sprawdzi, że ja teraz weryfikuję, o której godzinie odjeżdża mój autobus albo tramwaj, bo mam nadzieję, że zamówi, że zamówi mi Ubera. Mówię ci tylko o jednej z sytuacji, które mogą mieć miejsce, gdzie kobieta ci tego werbalnie testu nie wyrazi, ale może go mieć nawet nieświadomie z tyłu głowy i później po powrocie do domu, wracając do tego domu właśnie autobusem czy tramwajem, stwierdzi, że kurde, trochę słabo ze strony tego faceta, że nawet nie zaproponował, że będę mogła wrócić do siebie w bardziej wygodny sposób. Kolejną kategorię nazywam testami desperacji seksualnej. To są sytuacje, gdzie dochodzi do jakiegoś zbliżenia, czy raczej próby zbliżenia fizycznej, intymnej z twojej strony, czyli na przykład próbujesz kobietę pocałować, ona się odchyla. Proponujesz dziewczynie, żebyście pojechali do ciebie, więcej spędzili tam czasu, ona odmawia. Albo proponujesz coś takiego, ona mówi, że no, no chyba żartujesz do ciebie. Albo sugeruje ci, że no nie wiem, co sobie myślisz, ale na pewno dzisiaj nie będziemy uprawiali seksu. Tego typu rzeczy, które próbują przekazać ci, że nie jesteś godzien albo że to nie jest dobry moment na to, żeby do czegokolwiek fizycznego, seksualnego między wami doszło. Tu kluczowe jest to, żeby nie tracić fasonu, żeby nie zacząć tłumaczyć się teraz kobiecie albo mówić, że oj, przepraszam, że w ogóle miałem czelność ci zaproponować, żebyśmy pojechali do mnie, albo jakaś obrażać się i pytać dziewczyny, czemu się odchyliłaś, czemu się odchyliłaś, jak chciałem cię pocałować. I nawet to nie musi być wyrażenie na poziomie werbalnym, ale kobieta może to bardzo łatwo wyczuć na bazie tego, jak ty się z czymś poczułeś. Czy nie masz do niej urazy, czy nie jesteś zawiedziony, bo liczyłeś na to, że akurat dzisiaj wylądujecie w łóżku, albo że poczujesz ciepło jej ust na swoich ustach. To jest często bardzo subtelne, kobiety są na to bardzo wyczulone i chcą zobaczyć, na ile ty jesteś desperacki do tego, żeby do niej się zbliżyć, żeby zaspokoić swoje potrzeby bliskości, intymności, seksualności, ale nie z takiej pozycji, że wy wspólnie tym się dzielicie i macie super doświadczenie, ale bardziej z pozycji desperacji, braku i pustki. Kolejna kategoria to testy zaangażowania. Szczególnie często występują, gdy już masz dosyć duży poziom zainteresowania u kobiety albo u kobiet ze wschodu ponownie, ze względu na ich uwarunkowania kulturowe i tego, jak są wychowywane. To są sytuacje, w których kobieta na przykład będzie czekała na to, aż ty pierwszy do niej napiszesz przykładowo po randce, mimo że mega jej się podobało na tej randce, mimo że z ogromną chęcią nawet w tej sekundzie ponownie by się z tobą spotkała, to woli poczekać, żeby trochę zgrywać niedostępną i sprawdzić, na ile tobie zależy, na ile ty rzeczywiście chcesz z nią kontynuować tę znajomość i czy napiszesz w końcu do niej jako pierwszy. To są sytuacje, gdzie kobieta czegoś ci odmawia, na przykład nawet spotkania, nie proponuje żadnej alternatywy i czeka na to, aż ty wyjdziesz ponownie z inicjatywą, żeby zobaczyć, na ile poważnie traktujesz tę znajomość i jak ona jest dla ciebie ważna. To może być też na przykład sytuacja, gdzie rozmawiasz z dziewczyną w klubie, jest między wami spoko atmosfera, po czym w trakcie rozmowy dziewczyna mówi, wiesz co, ja teraz idę na parkiet potańczyć z koleżankami. I kobieta rusza i czeka na to, czy albo za nią pójdziesz, czy zaproponujesz chociażby wymianę kontaktów, czy dowolny inny sposób kontynuacji znajomości, albo na przykład przekonasz ją jakoś do tego, żeby jednak z tobą została, albo czy jeżeli ona faktycznie pójdzie do koleżanek, to czy będziesz ją później w tym klubie szukał. Natomiast jeżeli chciałbyś nauczyć się zdawać takie testy po absolutnie mistrzowsku, a także poznać psychologię kobiet od podszewki i zawsze dokładnie wiedzieć, jak się zachować i z powodzeniem budować relacje z kobietami, takie jakie sobie wymarzyłeś, na jakie całkowicie zasługujesz, to rozważ udział w naszym programie mentoringowym. To jest trzymiesięczny program, który generuje prawdziwie trwałe, niesamowicie transformujące efekty dla naszych klientów. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej, kliknij w link, który znajdziesz w opisie tego filmu, a także w pierwszym komentarzu i umów się na darmową, niezobowiązującą, ponad trzydziestominutową rozmowę konsultacyjną. Piąta kategoria to testy Lovelasa, które mogą się przejawiać takimi pytaniami jak to, jak często zagadujesz do kobiet w taki sposób, jeżeli na przykład właśnie podszedłeś do dziewczyny w codziennej sytuacji. Kobieta może cię też spytać o to, ile miałeś partnerek seksualnych w swoim życiu.
Albo może spytać Cię o to, jak wyglądała Twoja poprzednia relacja, co sprawiło, że się rozstaliście i czego obecnie szukasz, jeżeli chodzi o relację z płcią przeciwną. Takie testy najczęściej padają z ust kobiet, które mają poczucie, że Ty posiadasz bardzo dużą dostępność kobiet i chciałaby się taka kobieta trochę zabezpieczyć przed tym, że Ty szybko zrezygnujesz ze znajomości z nią i że traktujesz ją choć trochę wyjątkowo. I jeżeli pyta Cię o byłe relacje ze swoją byłą dziewczyną, to bardzo istotne jest to, żebyś absolutnie pod żadnym pozorem nie mówił o tej byłej negatywnie, nawet jeżeli były tam rzeczy, które ta kobieta robiła, które nie były spoko, które ewidentnie sugerowały o jakichś jej ułomnościach, brakach i gdzie ona miała dużą odpowiedzialność. Niesamowicie ważne jest to, żeby się nie obwinał, nie obwiniał, żebyś wypowiadał się pozytywnie i jednocześnie, jeżeli jest tak, że jeszcze masz w sobie jakieś uczucia do tej kobiety, to kobieta, z którą teraz się spotkałeś, chce się upewnić, że te uczucia minęły i że to nie jest tak, że ona będzie kimś na zakładkę po twoim związku, który dopiero co się zakończył, albo wobec którego dalej masz silne emocje. Kategoria numer sześć to test bycia liderem i przewodzenia. I takie najprostsze przykłady, jakie tutaj przychodzą mi do głowy, to pytania kobiety w stylu: gdzie teraz idziemy, w którą stronę idziemy, co będziemy teraz robić, albo przekładanie czy proponowanie innego miejsca spotkania po tym, jak ty zaproponowałeś jakieś spotkanie w, w konkretnym miejscu, bez podawania powodu, żeby zobaczyć, na ile ty utrzymasz się przy swoim wyborze i czy potrafisz tę kobietę poprowadzić, wskazać jej drogę, nawet dosłownie wskazać jej drogę, żeby ona mogła się rozluźnić, zaufać tobie, wyłączyć myślenie i poczuć się całkowicie bezpiecznie. I dać się tobie przewodzić. Bo nawet takie proste sytuacje później będą miały najczęściej odzwierciedlenie, przynajmniej w jakimś stopniu, w tym, na ile ta kobieta będzie się czuła przy tobie bezpiecznie psychologicznie, przy podejmowaniu różnych decyzji życiowych i w tym, na ile decyzje, które ty podejmujesz za was, na ile ty masz do nich przekonanie i na ile ona może zaufać, że te decyzje będą dla was dobre. Kolejna kategoria testów, jedna z moich ulubionych, to test pewności siebie. One często przyjmują formę sarkazmu, żartów, przekomarzania się i doskonale pamiętam dziewczynę, z którą spotykałem się kilka lat temu. Ona była ode mnie wyraźnie wyższa, bardzo mi się podobała i to był jeden, jedna z pierwszych kobiet, które były ode mnie wyraźnie wyższe i z którymi zacząłem randkować. I za każdym razem, jak spotykaliśmy się na spotkanie, pierwsze pytanie, które padało z jej ust, to: Adrian, kiedy wreszcie urośniesz? Albo coś w stylu: Adrian, widzę, że od naszego ostatniego spotkania w ogóle nie urosłeś.
I to było dla mnie mega ciekawe doświadczenie i mogłem doskonale wtedy sprawdzić, na ile wyjdzie tutaj moje ego, na ile będę jakoś tupał nóżkami, się obrażał, że jak ona ma czelność mówić mi, że jestem niski, ojejku, ojejku, a na ile po prostu pójdę za tym i najczęściej mówiłem coś w stylu, wiesz co, kurde, znowu zapomniałem wypić swoją porcję mleka i przez to nie urosłem, ale następnym razem pewnie postaram się o tym zapamiętać. Więc najlepszą reakcją w takich sytuacjach to jest wejście w ten żart, pokazanie, że masz do siebie dystans, nie bycie poważnym, nie bycie spiętym, nie obrażanie się, tylko wychodzenie z założenia, że ona nie robi tego, żeby cię obrazić, tylko żeby po prostu prze- poprzekomarzać się z tobą, tak jakbyś miał siostrę albo koleżankę w szkole. Czasem też, gdy piszesz z jakąś kobietą na aplikacji randkowej albo mówisz jej jakiś komplement, czy wyrażasz obserwację, ona może cię spytać, ty mówisz tak każdej kobiecie? I wtedy zamiast znowu tłumaczyć się, mówić, że nie, to tylko, tylko dla ciebie przygotowałem tą wypowiedź, ty jesteś wyjątkowa i tak dalej, możesz na przykład skorzystać z hiperboli i powiedzieć, że wiesz co, no w sumie powiedziałem to już pięćset dwudziestu ośmiu kobietom, w tym ostatnio mojej babci, no i ty jesteś po prostu kolejną. Więc nie tylko wchodzisz w tę w tę grę, w ten żart, ale jeszcze bardziej to wyolbrzymiasz i robisz z tego coś totalnie absurdalnego. Jeszcze inny ciekawy przykład, szczególnie gdy podejmujesz jakieś takie bardziej odważne działania, chociażby na aplikacji randkowej, kobieta może spytać, no serio, kobiety na to lecą? Albo z jakiej książki na podryw to wziąłeś? Ja bardzo lubię, jeżeli to jest w formie tekstowej, reagować taką emotikonką oh, ziewania. I to jest doskonały przykład niereaktywności, tego, że w pewnym sensie ignorujesz to, co powiedziała dziewczyna, że to cię nie obchodzi, że to jest dla ciebie jakieś takie wręcz żałosne. I o tej niereaktywności jeszcze za chwilę będę mówił w ogólnych zasadach dotyczących zdawania testów. Natomiast najpierw ósmy test, test twoich granic. Kobieta może testować swoje granice na masę różnych sposobów, natomiast częste testy, które występują na etapie randkowania, to spóźnianie się, spoglądanie w telefon i korzystanie z telefonu w twojej obecności, nie poświęcanie tobie całej uwagi, celowe nieodpisywanie na twoje wiadomości albo odpisywanie z dużym opóźnieniem i to są wszystko momenty, w których kobieta chce zobaczyć, na ile może sobie pozwolić, na ile może naruszyć twoje granice, czy ty w ogóle na to, na to zareagujesz, zauważysz, że te granice są naruszane i po drugie, w jaki sposób jej te granice postawisz. Czy z pozycji agresji, czy z pozycji próby skontrolowania jej, ograniczenia jej, czy z pozycji dbania o siebie i asertywnego, ale empatycznego i znowu niereaktywnego zakomunikowania, że coś ci się nie spodobało i że oczekujesz od niej w przyszłości innego zachowania. To jest też niezgadzanie się z opinią, którą właśnie wyraziłeś, gdzie kobieta chce zobaczyć, czy to, że z tobą się nie zgodziła i ma inną perspektywę na coś, sprawi, że ty teraz wycofasz się i powiesz, że nie, jednak tak naprawdę to mam inne zdanie na ten temat, byle tylko uniknąć konfliktu, byle tylko jej się przypodobać i w ten sposób pokazując jej, że nie masz i nie szanujesz swoich granic. Takie dwa zabawne przykłady, które też mi do głowy przychodzą, to w klubie, gdy jeszcze w ogóle nie znasz kobiety i ona mówi ci, ty to chodź, postaw mi drinka, albo mogę z tobą porozmawiać, ale tylko jak postawisz mi drinka. Oczywiście tutaj zawsze jedyna sensowna reakcja to nie, jakby nie znamy się, więc nie mam ochoty postawić ci drinka. Nie ma nic złego w tym, żeby zrobić to później, jeżeli już naprawdę dobrze dogadujesz się z kobietą, ale jeżeli to jest w formie transakcji w stylu pogadamy, ale tylko jeśli, to absolutnie nie zgadzaj się na to, albo to jest na przykład prośba ze strony dziewczyny, żebyś zrobił jej zdjęcie, żeby ona mogła później wstawić to na social media i pochwalić się, jak pięknie wygląda. Tu też bym zalecał, żeby takiej prośbie odmówić. I teraz przechodzimy do dwóch absolutnie kluczowych sposobów, takich mindsetów do tego, jak reagować na testy kobiety. Po pierwsze to jest to, o czym już powiedziałem wcześniej, czyli niereaktywność, czyli pokazanie kobiecie, że w ogóle cię to nie zabolało, że nie miało to w tobie żadnej reakcji emocjonalnej, nawet jeżeli pojawiła się jakaś reakcja, to potrafisz nad tym zapanować i często odpowiadanie w stylu no pewnie, albo mm, spoko, albo tak. Czyli w takim znużonym, stonowanym tonem głosu w pewnym sensie zgadzanie się z kobietą, albo ignorowanie tego, co ona mówi, albo przyznawanie jej racji, ale nie w takim mm, sensie, że kobieta o coś cię oskarża, a ty mówisz, no dobra, przyznaję, że faktycznie taki jestem, tylko bardziej takie przyznawanie, ale z takim subkomunikatem mówiącym jej, że kurde, w sumie bez sensu, że w ogóle o to spytałaś i trochę się ośmieszyłaś, że takie pytanie mi zadajesz. A drugie, dru-, drugie nastawienie, które ci polecam, niekoniecznie też sprzeczne i możesz wybierać sobie to w zależności od tego, z jaką kobietą masz do czynienia, w jaki sposób też pod kątem ekspresji tego, jak ona wyraża te testy, próbuje sprawdzić to, kim jesteś tak naprawdę, albo też tego, jak ona zareagowała na twoją obojętność zgodnie z tą niereaktywnością, to jest też traktowanie kobiety, która daje ci te testy, jak takiej małej dziewczynki, która dopiero co dowiaduje się o świecie, która nie ma do końca pojęcia o tym, jak się dobrze zachować i którą po prostu potrzebujesz nauczyć dobrych manier. I która nawet jeżeli miała w intencji, żeby powiedzieć ci coś, co jakoś cię ukłuje, to ty wiesz, że ona nie ma absolutnie żadnej mocy, żeby sprawić ci krzywdę, bo to jest tak, jakby jakiś pięcioletni chłopiec chciał cię pobić. No nieważne, jak bardzo by chciał, nie ma do tego zasobów, żeby by, być w stanie to zrealizować. I wtedy warto traktować to jako zabawę, wchodzić w to, być takim, jest takie super określenie w języku angielskim, bardzo trafne tutaj, być playful, e, robić sobie z tego żart, tak jak kobieta często robi sobie z czegoś żartu, gdy, żart, gdy próbuje cię przetestować i Cieszenie się tym, że jest między wami taka dynamika, w pewnym sensie wręcz obracanie czegoś, co miało być testem, w okazję do tego, żeby między sobą poflirtować. Najgorsze reakcje natomiast to jest obrażanie się, wkurzanie się, tłumaczenie się, bronienie się, zaprzeczanie i wszystkie reakcje, które stawiają kobietę w pozycji konfliktowej względem ciebie, które w twoich oczach robią z niej wroga i budują w tobie takie poczucie, że ty musisz tutaj o coś, o coś walczyć i jakoś coś tej kobiecie udowodnić. Daj znać, jakie ty zauważasz testy, które stawiają ci kobiety i jakie są twoje sposoby na to, żeby te testy wzorowo zdawać. My natomiast widzimy się już za tydzień w kolejnym materiale. Do zobaczenia, do przeczytania i do usłyszenia. Na razie.